Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak dużo możliwości daje Wam aplikacja Luna Amazonu do grania w gry wideo na telewizorze w bardzo niskich cenach lub zupełnie za darmo. Słuchajcie, aplikację jak pobrać pokazuję, pokazuję w innym filmie. Jak ją pobrać, tą aplikację Luna. Co mamy? Co mamy do wyboru? Mamy Lunę Plus, E A, gry Ubisoft, Prime Gaming, G O G kropka com i Jackbox Games. Zaczniemy od tego, gdyż tego w ogóle nie używam. To są gry, gry imprezowe. Wymagają subskrypcji dziewiętnaście dziewięćdziesiąt na miesiąc. Ja z tego w ogóle nie korzystam, więc pozwólcie, że to pominę. I teraz G O G Games, bardzo znana platforma do kupowania gier. Możemy sobie powiązać konto przez aplikację Luna. Automatycznie wszystko to się robi. Popatrzcie, jest gier sporo do wyboru, do zakupu. Mało tego, te gry naprawdę są w dobrych cenach. Nawet jeżeli jakaś kosztuje więcej, tak jak ta za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to za jakiś czas może być naprawdę duża promocja, że będzie kosztować, nie wiem, trzydzieści złotych. Na przykład tutaj Robocop kosztował kiedyś dwieście chyba złotych, teraz jest za dwadzieścia trzy złote, można ją sobie kupić i sobie w nią pograć. Gra z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także, także naprawdę spoko cena, jak, na, jak za taką grę. Kolejne, kolejne, aha, jeszcze wam pokażę. Ja mam na razie kupione dwie gry. Od razu wam powiem, że no nie, nie mam dużo czasu na granie, także to jest granie sporadyczne. Dlatego też to później wam powiem, nie wykupiłem jeszcze subskrypcji Luna Plus, gdzie jest ponad sto gier za darmo, znaczy w ramach tej subskrypcji. Tutaj mam wykupione, na samym końcu one są, o, mam trzy gry, Cat Quest dwa, Call of Juarez Gunslinger i Grip. Każda z nich kosztowała około dziesięć dziewięć złotych, także no, <laughs> chyba się opłacało. Mm, dobra, wróćmy sobie tutaj, czyli Jackbox, G O G kropka com, Prime Gaming. No to jest yy, usługa gry, które dostajemy w ramach wykupu yy, Amazon Prime'a. To są gry darmowe. Jak zainstalujemy Lunę, możemy w nie od razu grać. Mamy tutaj Fortnite'a. Siege X Rainbow Six jest też. Fallout jakiś. New Vegas, Fallout trzy. Coś tu jeszcze jest.
Trackmania to jest, to jest yy, wszystko z Fortnite'a, Brick Life. Reszta gier tutaj w większości są, to są gry, które się zmieniają co miesiąc. Dostajemy co miesiąc yy, od Amazonu gry, które możemy sobie przez miesiąc w nie pograć. One są raczej z tej listy albo nowe, albo z tej listy, która jest w subskrypcji Luna Plus. Także też fajna opcja. Tym bardziej, że to jest za darmo. Płacimy za to pięćdziesiąt złotych na rok. Dobra. Teraz wróćmy sobie dalej. Ubisoft Plus, to już są naprawdę fajne tytuły. Assassin's Creed, Far Cry, co jeszcze mamy? Motofest, Rainbow Six, Watch Dogs. No tutaj gry są już trochę droższe. Nie wiem jak, jak normalnie kosztują, ale na przykład dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych za The Crew Motofest. Na razie nie mam nic z Ubisoftu wykupionego. Były niedawno promocje, także też można było za trzydzieści parę złotych wykupić sobie jakąś gierkę. No trzeba sobie po prostu pilnować tego. E, A, czyli gierki z platformy E A, które możemy grać w e, aplikacji Luna. Tych nie ma dużo, ale to są fajne tytuły. Na przykład Need for Speed Unbound i FIFA. Jeżeli kogoś interesuje, to, to może sobie też wykupić i pograć na aplikacji w te gry. Tutaj też cena jest dość duża. Natomiast te gry FIFA dwadzieścia pięć i Need for Speed są dostępne w tej części w subskrypcji Luna Plus, za którą płacimy trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie, więc skoro gry, te gry tyle kosztują, więc chyba opłaca się po prostu wziąć tą subskrypcję. Już przejdziemy do tego. Mamy tutaj subskrypcję Luna Plus. Tak jak mówię, ja nie mam wykupionej. Zobaczcie, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt na miesiąc. No to chyba jest najtańsza oferta do streamingowania gier wideo. Yy, tańsza niż GeForce, niż, niż Xbox. No i tutaj możemy grać, jeżeli mamy wykupioną subskrypcję. FIFA dwadzieścia pięć. No i jest dużo innych gier. Naprawdę ponad sto gier. Jest też ten Need for Speed. Jest ponad sto gier. Nie są to może jakieś wybitne tytuły, ale niektóre są naprawdę fajne i można, można je ograć. Dobra, pokażę Wam na przykład, jak, jak z tego konta G O G można w coś zagrać. Włączymy sobie gamepada.
Gdzie są te nasze gierki? Na samym dole są te, które mamy kupione. Call of Juarez. Włączamy. Graj. I za moment będzie nam, będziemy mogli sobie zagrać. Widzicie na żywo, jak, jak trwa ładowanie gry. Yy, po, po, internet jest po kablu, sto mega, yy, światłowód. Zobaczcie, jak to sobie chodzi wszystko. Specjalnie nie będę przyspieszał, żebyście widzieli, ile to trwa. Myślę, że czas jest podobny do ładowania, yy, ładowania gier na konsoli. Nie wiem, jak jest na pececie. O, już nam się załadowało. Już sobie szybko włączymy. Kontynuację. Bardzo fajna gra. Wprowadza nas w nastrój westernowy dawnych czasów. Typowa strzelanka. Dobra, możemy zacząć.
Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above, so I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down.
Zobaczcie, jak to działa. Coś nam tu się... Aha, bo tu pociąg się wykoleił. Dobra, będziemy szli. Czekajcie, włączymy sobie.
I was determined to make that sumbitch Bob pay for what he did to my brothers.
Dobra.
Zobaczcie, całkiem fajna grafika, całkiem fajnie się gra. No i właśnie spadłem. Dobra, chyba wystarczy. <laughs> Eee, możemy wyjść po prostu przez przycisk Start na, na joysticku, wyjść do menu albo użyć e, przycisku, który e, wyzwala nam menu Luny. Zamknij. To jest takie twarde wyjście. Aha, przepraszam. Wyjdź z gry. Wyjdź z gry. Dobra, oczywiście pyta nam, czy nam się podobało. Ta, pyta o subskrypcję. No i tak to wygląda. Mogę Wam jeszcze puścić. Tu mamy z Goga. Jeszcze Wam puszczę z darmowego Prime Gaming. Na przykład gra Control. Ona jest, ona jest w tym miesiącu dodana za darmo. Fajnie, fajnie to wszystko jest zrobione. Każda gra jest opisana. Yy, są do niej zdjęcia. Yy, można, można poczytać, można zobaczyć yy, streamowanie na Switchu, jak ktoś grał. Naprawdę bardzo fajna aplikacja Luna, w której możemy sobie za darmo albo za niewielką cenę pograć w gry na telewizorze. Kontynuuj grę. To nam się szybciutko załadowało, jak widzicie. No i tak to wygląda. Tutaj ta gra jest y, grą taką fabularną z elementami strzelanki. Czasem trzeba tak faktycznie użyć pistoletu. Dobra, nie będę się rozgrywał za długo, bo chodziło tak naprawdę o to, żeby pokazać Wam, jak działa aplikacja. Wejdź do menu, potwierdź. Wyjście.
I tyle. Tak jak widzicie, wszystko ładnie, sprawnie działa. Wszystko w jednym miejscu. Do wyboru kilka rodzajów gier z różnych platform. Możecie instalować co chcecie, możecie kupować co chcecie, e, subskrybować. Myślę, że naprawdę warto e, zainstalować. Jeżeli ktoś nie, nie chce wydawać pieniędzy na konsolę, to naprawdę warto. Polecam Wam. Cześć!